McHale Fusion Vario to w pełni automatyczna, zintegrowana prasoowijarka, która składa się z prasy o dużej wydajności i pionowego pierścienia owijającego. Maszyna korzysta z dwóch unikalnych patentów: opatentowany system przenoszenia beli i opatentowany pionowy pierścień owijający. Fusion Vario może produkować bele ze słomy i siana o średnicy od sześćdziesięciu centymetrów do metra sześćdziesięciu ośmiu oraz bele siano-kiszonki o średnicy od jednego metra do metra czterdziestu pięciu. Pojedynczy pas McHale Fusion Vario zmniejsza straty pokosów w porównaniu z kilkoma pasami, co jest szczególnie korzystne w przypadku prasowania krótkiego materiału takiego jak lucerna. Fusion Vario zapewnia operatorowi elastyczność w produkcji bel o różnych rozmiarach. Nie trzeba wracać na plac, aby zmienić maszyny do prasowania różnego rodzaju pokosów w ciągu dnia. Fusion Vario jest zintegrowaną prasoowijarką, więc do prasowania i owijania wymagany jest tylko jeden operator, co prowadzi do zmniejszenia kosztów pracy. McHale Fusion Vario jest maszyną unikalną, w której wykorzystano dwa patenty McHale. W miarę jak kołyski transferowe przesuwają belę w kierunku pierścienia owijającego, wałek owijający znajdujący się najbliżej komory beli odchyla się, co zmniejsza wysokość, jaką musi pokonać bela, aby dotrzeć do owijarki. Ten sprytny system oszczędza czas, ponieważ szybko przenosi belę i zapewnia najwyższą możliwą wydajność. W normalnych warunkach pracy wydajny proces owijania jest zawsze zakończony przed prasą, co oznacza, że platforma owijająca jest zawsze gotowa i czeka na przechwycenie kolejnej wyrzuconej beli. McHale Fusion Vario z łatwością owija belę o średnicy od metra do metra czterdziestu pięciu za pomocą szybkiego pionowego pierścienia. Opatentowany wał wyładunku bel dostosowuje swoje położenie do rozmiaru beli, zapewniając owijanie belek przez środek niezależnie od średnicy. Dzięki temu bela jest zawsze prawidłowo owinięta.
All, all for you. I'm looking at your light, I'm looking at your light, it's blinding me. Just trying to make it right, trying to make it right, but I can't breathe. Situation got me running like I'm losing my mind. All for you. I feel with every little step I take, I'm crossing your line. All for you. Mm, I'm all for you, all for you. Yeah, yeah. I'm all for you, all for you.